Witajcie, witajcie. ArturLUBIACYwszystko was wita. No i zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka. Już chyba dawno nie było wakacji z Arturem. Co dzisiaj? E, dzisiaj mm, troszeczkę właśnie informacyjnie, ponieważ, ponieważ no ustawiam miniaturki. Jak widzicie, troszeczkę jestem zapracowany, wszystko co w analityce, poprzedni, następny odcinek, no i oczywiście powiadomienie o subskrypcji. To wszystko robię właśnie w analityce, popieprzam, nie wiem, czy właśnie dzisiaj jeszcze będę coś nagrywał. Bo mam pół godziny czasu komputera i nie wiem, czy się wyrobię. Nie wiem, zobaczę. Dzisiaj chyba mi się nie chce nagrywać. Na dworze trzydzieści sześć stopni, wczoraj trzydzieści pięć i pół. E, no, przywiało, przywiało. E, teraz właśnie będę robił miniaturkę do gry kropka p l, e, czyli do przeglądarkowo-internetowo z Arturem. E, już tutaj mam gotowe, zaraz będę to robił. E, co dzisiaj właśnie powiadomienie właśnie chcę wam powiedzieć, że, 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 że hmm, czy chcielibyście dzisiaj wieczorem jeszcze odcinek z... A dzisiaj to nie da rady, dzisiaj nie da rady, ludzie. Może kiedy indziej. Kurde. Musiałbym no właśnie wam przygotować, ale nie wiem, jak ja mam to zrobić. Nie wiem, w następnych kilku dniach właśnie chcę zrobić już... Właśnie chcę rozpocząć serię Co się dzieje na świecie, czyli wiecie, newsy, polityka i tak dalej i tak dalej. Mam właśnie już zapisane w zakładce w telefonie, mm, tam gdzie będę to, tego szukał. Jeżeli chodzi o Wielką Brytanię, o świat, gazeta kropka p l, inne stronki. Jeżeli chodzi o to. Dzisiaj nie da rady niestety, ale yy, wczoraj, nie, wczoraj nie wiem, czekajcie, zaraz wam powiem, ludzie. Yy, tutaj macie dwa dni temu, tak? Czy kiedy to było? Zaraz wam powiem. piętnaście wyświetleń, czy łapki w górę, bardzo dziękuję. Właśnie tutaj, tu, tutaj, tu, tutaj robię. Właśnie muszę jeszcze tutaj dodać analitykę, następny odcinek, yy, którego ja mam yy, na yy, prywatnym, ale ja wam go wstawię. To było przesłane dnia, nie widzę, dwudziestego szóstego lipca. A dzisiaj jest trzy dni temu, tak, trzy dni temu, piętnaście wyświetleń. Myślę, że jeszcze, ale wyświetlenia lecą i mnie to naprawdę cieszy. E, najbardziej chyba lubicie oglądać Dirta trzy, bo czterdzieści pięć wyświetleń na nowym kanale. O, właśnie zapomniałem jeszcze właśnie dodać playlisty. I playlisty to troszeczkę to sobie posegreguję. Jak widzicie, mam pełno roboty. Pełen, tak, Driver San Francisco. Zagrajmy w, o tak jest, zagrajmy Driver San Francisco. Tutaj badajmy to troszeczkę do góry. Do góry. Dirt, nie, najpierw ma być driver. Bo ja chcę driver. Później może być dirt, tak. Tak.
Ułożyło mi się, bo niekiedy, o tak, są błędy niekiedy. Tu będą, tu są puste miejsca, ale za niedługo jak ja będę nagrywał, te miejsca będą się zapełniały odcinkami, miniaturkami odcinków. No nic, upała się, nie wiem, czy dzisiaj pojedziemy jeszcze na basen, bo jest cieplica trzydzieści siedem, ludzie, patrzcie, się uczcie. No, a tam jest w cieniu akurat termometr. Ja się boję wychodzić na dwór. No i co? Na razie, jeżeli chodzi o P C, troszeczkę poczekacie, yy, ponieważ troszeczkę, yy, muszę troszeczkę się grzecznie pozachowywać i wtedy pojadę z mamą po kasiorę. Dobra, ja się zabieram za analitykę, za, mm, za wszystko, za to, za układanie porządki na kanale, tak. Jeszcze chcę wam zrobić playlistę, y, nagrywane serie. Dobra, ciekawe, czy mi się to dzisiaj uda jeszcze zrobić. Jeżeli mi się uda, trzymajcie w kciuki, żeby mi się to udało. Ja idę przesyłać ten odcinek. Trzymajcie się, do usłyszenia, na razie i cześć.